Witajcie wszyscy w naszej bajce i jak zwykle nie zagramy na fujarce, tylko pojedziemy z właściwą sobie jędrnością, a w zasadzie przestrzelimy się z właściwą sobie jędrnością przez Spawna numer trzynaście. E, Todda McFarlane'a zawsze miło widzieć na nawijce. E, Spawny robimy sobie jak nas znajdzie po kolei, no że, a że ostatnio sobie chciałem się zainspirować i wyciągnąłem parę starych spawnów, no to dlaczego by się nie przestrzelić przez ten numer trzynasty. Tym bardziej, że tutaj jest trochę mixed feelings, jak się do tego zasiądzie, no bo tutaj Todd McFarlane był trochę na nizinach swojego artystycznego outputu. E, Po tej całej kooperacji z innymi scenarzystami typu Frank Miller w numerze jedenastym, czy Dave Sim w dziesiątce, Alan Moore i tak dalej, Neil Gaiman przecież, gdzie tam bywało trochę różnie, widać, że się spieszono, trochę mu w kratkę szło, tu jedna plansza fajna, tu jakiś dół, tu jakiś szybki fix i tak dalej. Baby z dziadem tam momentami brakowało, chociaż bywało nieźle, tak jak w tym numerze ósmym ryso- rysowanym pod scenariusz Alana Moore'a. E, tak tutaj numery dwanaście i zwłaszcza ta nieszczęsna trochę trzynastka, no to był zdecydowany pik w dół, żeby potem tylko odkupić go wspaniałymi numerami czternaście i piętnaście, które robią do dzisiaj spore wrażenie. Także słuchajcie, od czasu do czasu warto też sobie spojrzeć z takiej perspektywy tej komiksowej kiełbasy, czyli znaczy nie mówię o niczym niecenzuralnym, bad boye, mówię tylko o tym, że jak się kręci tę komiksową kiełbasę, no to momentami różnie to wyłazi. No i tutaj właśnie mamy taki fragment trochę, słuchajcie, komuś się trafiła chrząstka, tak jak z grilla, komuś się trafiło więcej tłuszczyku, jakiegoś niechcianego i tak dalej, trochę za dużo soli czy coś. No i tak jak to w życiu bywa. I taka właśnie jest ta trzynastka Spawna. No ale zaraz sobie zrobimy tego bad boya, zrobimy tutaj wiwisekcję całości i przy, przy okazji, mam nadzieję, będziemy mieli nieco wspólnego komiksowego fanu. Zanim to zrobimy, pamiętajcie, że ja też jestem twórcą komiksowym. Wydałem takie komiksy jak Eurydyka, Henryk Kaydan, Kosmiczne Patałachy, niedługo będzie nowy tom i Kocia Planeta. Wszystkie te trzy bad boye są dostępne w linku pod opisem tego filmu. Tymczasem, Borem Lasem, pamiętajcie też o tym. To jest tak, słuchajcie, nowość. Tego jeszcze nie było. To jest blank cover wykonany mojego autorstwa, by moi, komiksu G I. Joe American Hero, a raczej A Real American Hero numer dwadzieścia jeden. Jest to oczywiście reprint legendarnej Silent Issue napisanej przez Larry'ego Hamę i narysowanej przez Steve Leialoha i George'a Rousseau na coloringu. Nie ma tu, znaczy nie wiem, co Larry Hama tutaj pisał, prawdopodobnie tylko dawał jakieś luźne wytyczne Steve'owi Leialosze, albowiem tekstu tutaj nie ma, no ale jako że jest to legendarna issue, to zreprintowano to ostatnio również z wersją blank cover i ten bad boy jest do zdobycia, słuchajcie, Snake Eyes w masce i bez, full ten, disclosure.
Ten bad boy jest do zdobycia na Allegro bez ceny minimalnej. Link albo w opisie filmu i też zawsze znajdziecie odpowiednie indykacje na mojej stronie, czy raczej grupie facebookowej Jakub Martewicz Art. Także dołączcie, serdecznie zapraszam. Eee, tymczasem Borem Lasem Spawn numer trzynaście. Zaszczyla, to bym nie pomyślał, że ta okładka powstała trochę z bidy i nędzy braku pomysłów. No niemniej jednak dzisiaj widzę, że tutaj troszeczkę designersko, no wtedy jak tam na dwunastolatka, którym byłem, czy coś w tym stylu, to działało, no ale teraz widzę, że tutaj trochę nic się nie klei. Ta ręka to gdzieś tam prawdopodobnie kończy się w połowie napisu, tak naprawdę <laughs> czaszki to są tylko po to, żeby nie było widać ogólnej nędzy całości, no i wyłaniająca się z nicości twarz Chapela, który jest głównym sprawcą grzechu i mordercą Ala Simmonsa. Uwaga, spoiler, ale wydaje mi się, że w tych nowszych wersjach już to wycofano, a jedynym powodem tego wycofania było to, e, zrobiono tak zwany retcon i jedynym powodem tego retconu, znaczy nie wiem, który już teraz jest retcon, ale wtedy jak ja jeszcze śledziłem te retcony, to było powodem to, że Rob Liefeld odszedł z wydawnictwa Image i ziomki się nie mogły dogadać, jak tego Chapela wykorzystać, więc Todd McFarlane wesołym oberkiem, a tudzież boczkiem boczkiem zrezygnował z pomysłu, że Chapel jest zabójcą Spawna. Tak naprawdę to wszystko to było tylko zły sen. Słuchajcie, by the way, śniło mi się ostatnio, że siedziałem z Quentinem Tarantino w sali weselnej. Jakoś to zapamiętałem, bo obudziłem się z tego snu i wtedy się podobno wszystko pamięta. Ja rzadko pamiętam sny, ale ten zapamiętałem. Siedzieliśmy na sali weselnej z Quentinem Tarantino i czekaliśmy na gości. I czekaliśmy tak długo, że rozmawialiśmy o komiksach, filmie. Wydawało mi się we śnie, że mówimy tam jakieś genialne rzeczy, które warto spisać. Oczywiście było to jakieś totalne mambo jumbo. No niemniej jednak nikt nie przyjeżdżał i w końcu wszedł Maciej Pałka <laughs> i powiedział: nie martwcie się, niedługo wszyscy przyjadą. I tak się obudziłem. Nie wiem czemu akurat Maciej, z którym się znam tylko w zasadzie na cześć, cześć, gdzieś tam na konwentach. No ale jeżeli nas słucha z jakiegoś powodu, to bardzo serdecznie pozdrawiam. Być może to dlatego, że widziałem ostatnio parę jego wpisów na fejsie, gdzie też pokazuje to, że ostatnio poświęca czas swojej komiksowej robocie, także na pewno warto tam pobierzyć i zobaczyć, bo to zawsze coś daje. Zawsze się można zainspirować. Inspirujmy się, to jest ważne w naszym komiksowym świecie. No dobra, bo międlę, a tymczasem Borem Lasem Todd McFarlane wnosi nic. Pierwsza strona zupełnie zostawiona biednemu i Bogu ducha winnemu Tomowi Orzechowskiemu, liternikowi i redaktorowi serii. Nic tutaj McFarlane nie wniósł, może te onomatopeje, ale nawet to mi wygląda trochę na robotę Orzechowskiego. No ale sami przyznacie, że nawet jeżeli robił, robił to Todd McFarlane, to wielkiego wysiłku podejmować nie musiał. Także no tutaj Zaszczyla oczywiście wydawało mi się to wielkim intelektualno-literackim zabiegiem. Dzisiaj widzę, że oczywisty sposób na kupienie sobie trochę czasu. No i jednak te ilustracje, jakkolwiek kreseczki McFarlana są zawsze na propsie. Jakkolwiek ratuje to kolorysta Steve Olive. Aż sprawdzę, Tak, już wchodzi Ruben Rude powoli, ale Oli Optics ze, ze Steve'em Oliffem tutaj ciągle grają pierwsze skrzypce. E, dopiero gdzieś ten Rude przejmował to później. E, no to tak tutaj te skróciaki, tu plecy, tu pół twarzy, tu jakieś oczy, tu palec, tu monitor. To to są wszystko rzeczy, które może i wymagały nieco czasu, żeby dopieścić je tymi todowymi kreseczkami. Ale z drugiej strony są to rzeczy, które naprawdę nie wymagały praktycznie żadnego namysłu nad layoutem strony, więc to ja to widzę jako twórca, to jest typowy time saver. Tutaj McFarlane naprawdę dołował, jeżeli chodzi o mm, e, taką szatę graficzną Spawna i wcześniej, i zwłaszcza później było już tylko lepiej, e, a przynajmniej do pewnego momentu znowu potem, gdzie wchodzi Capullo, to już były wtedy krótkie takie pulsacje e, geniuszu versus znowu jakieś problemy i wciąganie pomocników. No ale zobaczcie, nawet tutaj, jak się nie wie, co zrobić, to się robi close-up na twarz. Tutaj pamiętam, że dziwiło mnie za Szczyla, że te małe figurki takie często się pojawiały, jak nie na y, komiksach Todda, który zwykle jednak jakiegoś ankora na stronie zawsze próbował wcisnąć. Pamiętacie, że te i poprzednie, i późniejsze Spawny na co drugim panelu mają jakiegoś ekscytującego, pożerającego serce Violatora albo innego klona, czy tam Curse'a. No a tutaj tego trochę brakuje. O, tutaj gdzieś jedziemy tym orzechowskim, jedziemy kolorystą. Oczywiście delektujemy się, <laughs> dwunastoletnie ziomy w nas delektują się ciągle kreseczkami Todda McFarlana. No ale za dużo tutaj do powiedzenia, tak pod względem takich szalonych, mm, szalonych wrażeń y, powodowanych artem i samą koncepcją artu nie ma, bo nawet te sceny walki, które kiedy indziej mogłyby być, mogłyby coś wnieść, na przykład można by było mieć jakiegoś fajnego Chapela z groźną czachą i tak dalej, no to tutaj bardzo jednak, nawet jak na McFarlana, któremu często uchodziły nieporadności, ta nieporadna czarna twarz, tu wręcz ta czarna twarz Chapela wygląda tak, jakby trochę mu nie wyszła i chciałby ją przykryć. Tutaj w ogóle nie trzyma noża. Słuchajcie, ja się rzadko czepiam, ja kocham te komiksy. Tak, kocham Todda McFarlana, ale ja po prostu widzę, że on tu spał, że on tu, a może inaczej mówiąc, on tu po prostu nie spał pewnie i rzeźbił te swoje już jakieś pierwociny zabawek, filmów, już myślał, był w animacji, w grach komputerowych jednym krokiem, drugim półdupkiem, gdzieś jeszcze gdzie indziej i tak dalej, a tu tylko jednym małym palcem gdzieś znalazł czas na wciśnięcie Spawna numer trzynaście. To tak widać. Teł tutaj nie ma, nie ma żadnych backgroundów, tutaj wszystko jest źle. E, no tutaj gdzieś tam jakieś mambo jumbo kompletne a la sala ćwiczeń Youngblood i tyle. E, paradoksalnie tu, gdzie próbuję kupić sobie czas, żeby minimalnie rysować, ja to, ja to widzę, że tutaj to naprawdę wiedział, że ma tight deadline i nie może nic i zrobić oprócz czystej tylko jakiejś narracji na zasadzie oszukania widza designem, e, ale to czasami wbrew pozorom działa. To czasami działa i tutaj akurat wydaje mi się, że dobrze zadziałało. Jedyną rzeczą, która tak nie do końca mnie przekonywała za Szczyla, to był tylko ten stojący Papierowy, zdawałoby się, spawnik, nie mający ciężaru. Natomiast reszta, zwłaszcza ta ręka tutaj całkiem, całkiem. Tutaj nawet gdzieś się znowu przejawia ta filmowa narracja, w której McFarlane był mistrzem w, ty, w tych drzwiach. To naprawdę aż jest jak ujęcie z filmu, taki krótki close-up na drzwi i slam. I nie widać, jak te drzwi trzaskają, tylko słychać. Bardzo dobre filmowe podejście. Tutaj także propsy dla Todda i z żużla czasami kręci się złoto. Bycie totalnie w dupie z czasem czasami wyzwala w nas <laughs> tą ekstrakcję intelektu, w erupcję twórczej energii. I tu właśnie na przykładzie tej planszy widać, że mm, zmusiło to Todda do jakiegoś wysiłku, jak tu zrobić, żeby było dobrze, a, a szybko i tanio, no i, i wycisnął to skubany. Tutaj też pewna dynamika podkreślona tymi speedlines, no ale nieusprawiedliwiona zupełnie czym innym. Jakże trzeba psychicznego nastawienia, żeby w ogóle takiego stojącego na baczność prawie Spawna odebrać jako dynamicznego, a jednak te speedlines jakoś coś nam mówią, to gdzieś coś sunie, płynie, mimo że on stoi. Także tu McFarlane naprawdę genialnie siódmym zmysłem daje nam jakieś złudzenie, może nie tyle ruchu, ale pewnego niepokoju. I to, to mu całkiem wychodziło, mimo tego, że wszystkie znaki na niebie i ziemi zdawałyby się kazać inaczej. Tu powoli zaczyna coś się dziać. Fajne kolory, jak na wtedy to był szał, tu zielony, tu niebieski, tu eksperymentowano ze wszystkim, no a kolory w Spawnie były zawsze najlepsze. Moim zdaniem nie było lepszego wtedy, lepiej pokolorowanego komiksu. Przynajmniej oczywiście nie mówię o walorach artystycznych, no bo tutaj to był typowy taki mroczno, powiedzmy, imidżowski approach, ale chodzi mi o samą, powiedzmy, ilość energii, pieniędzy, która w to szła. No bo oczywiście, gdyby tak się artystycznie uprzeć, to pewnie nie jeden komiks w odcieniach sepii miałby walory nie zgorsze, a może lepsze, ale kiedy mowa o takim mainstreamie, to niewątpliwie ilość hajsu, jaką tu ładowano, była znaczna i, i pokaźna na tle innych komiksów. Zawsze lubiłem ten panel, przynajmniej coś tu się działo, trochę kreskowania tego takiego McFarlanowego, ach, jak ja to lubiłem za szczyla. No ale nawet tutaj te małe figurki, widać momentami, że to jest bardzo szkicowy charakter, tu ten Spawn też. Gdyby nie kolorysta, gdyby nie uratował go Steve Olive tutaj wielokrotnie i Tom Orzechowski, święci, e, cierpliwi bogowie tego spawnowego Olimpu tutaj, to cienkie czasy, cienko by przędł Todd McFarlane on his own. Ym, paradoksalnie lepiej gdzieś wychodzą te spokojne strony, jak tu nie potrzeba jakichś wesołych oberków, tylko prosta hrabina wychodząca z domu o piątej, a raczej Wanda i Terry Fitzgerald zachodzący do Cyan o piątej nad ranem. Także całkiem przyzwoicie to wygląda, podobnie jak całkiem przyzwoicie jak na McFarlana wygląda ta scena tutaj Sama Burkego, który też, i zobaczcie, jak go tu też bardzo ratuje Orzechowski swoim liternictwem. Świetne rzeczy. McFarlane, trzeba to powiedzieć, miał też, on wychodził jednak z tej starej szkoły komiksowej, co by nie mówić, to są ludzie, którzy pamiętali starych edytorów, tych wszystkich Jimów Shooterów, Archie Goodwinów i tak dalej. Oni tym byli przesiąknięci, mimo że już to nie był ten art, co pokolenie wcześniej. To znaczy dla nas był atrakcyjny, ale to, to nie jest poziom artyzmu Buscemów, Gila Kane'a i tak dalej. To jest bardziej flashy niż substancja. No to jednak oni pamiętali ciągle o tym storytellingu i to nawet w tym Spawnie cholera widać, że mimo że McFarlana nikt nie kontrolował, mimo że czasami zrobił tam jednemu krótkie spodnie, a na drugim panelu pełne buty i tak dalej, że tam nie było redaktora żadnego, tylko Orzechowski chyba, żeby mieć etat, tam został wciśnięty, to jednak oni mieli takie podskórnie wpojone, że musi być jakaś rozwój akcji, gdzieś tam po kolei, duży shot, mniejszy shot, gdzieś tam twarze dopiero później, więc establishing shot najpierw, to gdzieś ta szkoła tradycyjnego komiksu wyłazi przez tych rysowników typu Todd McFarlane, e, czy Liefeld, czy Lee, w mniejszym lub większym stopniu, nie mówiąc już o Silvestrim, który się przecież wychował na starym, klasycznym komiksie i tam zeżarł też sobie zęby na Conanie. Ona w nich wyłazi nawet jak są on their own w Image, także tu propsy, no ale znowu jednak jak już się zaczyna akcja, to naprawdę McFarlane tu wręcz już się nie kryje, daje jakąś plamę, znowu wycięty z papieru spawnik, gdzieś tam się, się, się naparza z tym Chapelem. No i ocencie sami, jakie wrażenie to robi. Gdzieś tu no, tego splendoru moim zdaniem brakuje. Jak się weźmie Batman Spawn, czy raczej Spawn Batman, to wydanie McFarlana i Franka Millera, czy Spawny czternaście piętnaście, czy nawet wcześniejsze issues, zawsze robi to wrażenie większe, mimo wszystko, więc tu kolejny time saver, więc dwadzieścia dwie minus już dwie strony bez żadnego artu, no bo to było copy-paste zawsze. Zupełnie nic nie wnoszące mambo jumbo. Zresztą tak samo jak zupełnie nic nie wnoszący był plot z samym Burke'em. Mam wrażenie, że sam Burke i Twitch w każdym issue <laughs> to samo międlili tam i jakby się sięgnął po siedemdziesiąty numer, to też pewnie by byli w swoim biurze i by się zastanawiali, what the hell is going on i kim jest tajemniczy Spawn, mściciel, e, który e, przetacza się przez Nowy Jork. Także słuchajcie, tak to było. No i tu skrótami, naprawdę wieloma skrótami, mniej lub bardziej udanymi trikami Todda McFarlana, który gdzieniegdzie, jak Pan Bóg dopuści, to coś tam nieco wypuści. Może nie z kija, ale z zapałki. Docieramy do sedna i do ostatniej strony, którą zaraz sobie zobaczymy, która oczywiście nawiązuje, a raczej która będzie przyczynkiem potem do tej słynnej sceny z Batmanem, z komiksu Spawn Batman, gdzie Batman rzuca batarang prosto w twarz Spawna. No już widzieliśmy to wielokrotnie, ale tymczasem zobaczcie, jakie malutkie obrazki, Jezu, Todd zdał sobie sprawę w pewnym momencie, że musi fabułę skończyć i wcisnął tutaj w ogóle jakiś lot samolotem, tu z dupy Youngblood wylatują, hej, Chapel, wszystko okej?
osiem godzin ściśnięte na jednym panelu, podczas gdy tutaj niemiłosierne mambo jumbo ze sceny na scenę, gdzieś tam targający się w śmiertelnym uścisku Spawn z Chapelem, to nic. Potem wszyscy przylatują i wszystko jest tak, jak powinno być, jak mówi poeta, bo McFarlane nie chciał już dawać dwudziestej trzeciej strony w tym komiksie, bo nie miał po prostu na to czasu, więc musiał wszystko zmieścić na takim małym wycinku. To się zdarza. Ja sam jestem parę razy byłem tego winien. Ja wiem, to, to, ja, to, to tak jest, jak się pracuje Marvel Method, czyli jak się robi to, co fabryka dała po prostu, strona po stronie. No ale potem to jest taka saving grace tego całego numeru. Zobaczcie na to. Nothing. To robi do dzisiaj wrażenie. Myślę, że właśnie takiej cyzelacji po Toddzie McFarlanie byśmy się spodziewali zawsze i wszędzie. Także tutaj jak najbardziej propsuję. To było to, co w McFarlanie do dzisiaj robi wrażenie, czyli to wyczucie designu, uderzenia na czytelnika. Właśnie to jest to, czego brakowało tego, to jest to, czego dzisiaj w komiksach tak brakuje. No cholera, dajcie nam trochę więcej czadu rysunkowego, a nie tylko tego międlenia z głowa po głowie. Kiedyś było za dużo międlenia rysunkowego, ale dzisiaj jest za dużo międlenia słownego w komiksie. No, na komiksowej nawijce też jest dużo międlenia, ale mam nadzieję, że przynajmniej część z Was nie ma mi tego tak do końca za złe. Sporo się już tego ukazywało tutaj. Aha, wydaje mi się, że jest poster w oryginale. Tu, ta issue nie ma postera moja. Mam gdzieś jeszcze drugi zapasowy issue i ona chyba ma poster. Jeżeli się nie mylę, to tam był Walt Simonson, ale mogę się mylić, bo to może ten Walt Simonson to był numer dwunasty. No dobra, yy, tylko ten jest taki, ma, mam takie issues niektóre awaryjne, że sobie po prostu biorę do rysowania, jak mam brudne ręce, to się po prostu nie chcę zmyć. Nie myślcie sobie, że to, to z braku szacunku, tylko raczej to, to, to są rzeczy, które parę dni mi zajmie, zanim zejdą, bo to przed chwilą robiłem właśnie tego bad boya, ręcznie rysowaną okładkę G I Joe legendarnego numeru, e, także <laughs> stąd też ślady. No ale całkiem sporo tego wydawano. Zobaczcie, już tu zapowiedź Spawna czternaście, czyli jakiś plan był. Gdzieś tam coś już było, przynajmniej w głowie McFarlana, że będzie jednak Violator, Brigade numer trzy, Youngblood Strike File, Rob Liefeld trzepie siano aż miło, tak samo Jim Lee, Wild Cards Trilogy numer dwa, Stormwatch też, to już jakieś spin-offy, totalne odpryski. Trencher, fajna seria Trencher, to było rysowane przez Keitha Giffena. Tu jakieś dodatki też widzę. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy, numer pięć. Nie mam zielonego pojęcia, co to było. Rick Veitch. Trzeba było to zobaczyć, bo tu Rick Veitch to znane nazwisko, piechotą nie chodzi. Shadowhawk. Cholera, tylko jedna wie, ile było tych serii Shadowhawk oryginalnie. Tu jest jakaś Shadowhawk dwa, numer trzy. Valentino tam jechał zupełnie po bandzie. Do dzisiaj się nie można w tym połapać, co tam jest.
No ale takie życie. Tutaj McFarlane, pamiętam to, tutaj McFarlane wynagradza czytelnika, który na podstawie samych tylko wskazówek w poprzednich numerach Spawna skapnął się, kim był zabójca, czyli Chapel. E, jakiś tam nawet prezencik McFarlane mu wysyła, no ale potem i tak kilkanaście czy kilkadziesiąt numerów później dowiemy się, że wszystko to, to tylko kłamstwo, bo yy, to Rob Liefeld się z McFarlane'em w końcu dogadać nie mógł. Fanart, Image fanart. No nie ma tu za bardzo o czym pisać do domu, no ale kto tak z nas, słuchajcie, nie zaczynał, kopiując tych wielkich. No i potem trochę reklam, Team Youngblood, Wildcats, dopiero Five, piątka wchodzi. Zobaczcie jednak, jak mimo wszystko McFarlane był do przodu, trzynasty versus, a tu dopiero zapowiedź piątki. Także słuchajcie, no to wcale nie, nie było tak późno, jeżeli chodzi o tę serię McFarlane'a w porównaniu z innymi. Słuchajcie, jeżeli podobają Wam się moje nawijki, to bardzo proszę zasubskrybujcie kanał, skomentujcie, polajkujcie, bo to zawsze coś daje. Dzięki za Waszą obecność na kanale. Mam the time of my life, że mogę tutaj z Wami posiedzieć i że ktoś to jeszcze ogląda. I tyle. Dzięki wielkie, trzymajcie się. Do następnej nawijki.